Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w imieniu Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Warszawie i Fundacji Trójmorze. Dość burzliwie rozwijają się wydarzenia na Słowacji w ostatnich dniach. Parlament zagłosował za wotum, wotum niezaufania rządowi Słowacji i co, co to oznacza, o tym będziemy mówić z naszymi dzisiejszymi gośćmi. Naszymi gośćmi są doktor Michał Paszkowski z Instytutu Europy Środkowej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu.
Oraz Łukasz Lewkowicz, również z Instytutu Europy Środkowej i z Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam serdecznie.
I pierwsze, co chciałbym dzisiaj zapytać, to to, w jaki sposób obecna sytuacja w Europie Wschodniej, oczywiście mówię o wojnie, jak to wpływa bezpośrednio na kryzys polityczny w Słowacji, jak to wpływa na sytuację we, we, wewnątrzpolityczną w Słowacji i jak to jest odbierane przez, przez elity polityczne Słowacji i również przez społeczeństwo. Otóż, panie doktorze Lewkowicz, proszę bardzo.
O, dziękuję za to pytanie. Ja to może troszeczkę nakreślę taki szerszy obraz tego podejścia Słowacji do trwającej wojny rosyjsko-ukraińskiej. Pamiętajmy, że teraz od dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy nowy rząd, centroprawicowy rząd na Słowacji i on w przeciwieństwie do swoich poprzedników z lewicy jest zdecydowanie prozachodni, proatlantycki. I to powoduje, że kiedy Rosja dokonała agresji na Ukrainę, to najważniejsze władze na Słowacji, czyli zarówno rząd, pani prezydent, parlament, skrytykowały Rosję i zdecydowanie poparły politycznie Ukrainę. I generalnie inwazja Rosji na Ukrainę zaostrzyła kurs obecnego rządu wobec Moskwy. I można powiedzieć, że Słowacja znalazła się w awangardzie tych państw europejskich, które są najbardziej zaangażowane w pomoc wojskową i humanitarną dla Kijowa. W tych ostatnich miesiącach od lutego doszło do również wielu działań konkretnych rządu dotyczących właśnie tego zaangażowania, czy ewentualnie tolerowania pewnych negatywnych wpływów rosyjskich na Słowacji. Między innymi Bratysława wydaliła bardzo dużą liczbę dyplomatów rosyjskich, którzy byli w większości podejrzewani o pracę dla wywiadu rosyjskiego. Zamknięte zostały portale prorosyjskie, które są dosyć popularne na Słowacji od wielu lat, tak zwane media alternatywne, gdzie często właśnie różnego rodzaju teorie spiskowe mieszają się właśnie z promowaniem propagandy prorosyjskiej czy antyukraińskiej. No, służby specjalne słowackie również zaczęły w dużym zakresie tropić współpracowników rosyjskiego wywiadu i na wiosnę tego roku mieliśmy kilka zatrzymań takich osób podejrzewanych o współpracę z Rosją i to w takich dosyć, dosyć newralgicznych punktach Słowacji, czyli między innymi na uczelni wojskowej w Liptowskim Mikulaszu, właśnie w tych mediach alternatywnych. Zatrzymano również pana, który wcześniej pracował w słowackich służbach specjalnych. I oczywiście, jeżeli chodzi o podejście społeczne, to ono właśnie jest takie dosyć specyficzne, jeżeli chodzi o Słowację, bo Słowacja jest jednym z tych państw, gdzie stosunkowo odróżnia się podejście społeczne do Rosji na tle chociażby Polski, Republiki Czeskiej czy na przykład państw bałtyckich, ponieważ na Słowacji mamy pewne tradycje rusofilstwa czy panslawizmu, jeszcze pamiętające czasy dziewiętnastego wieku. Mamy również pewien taki sceptycyzm, który towarzyszy części polityków czy społeczeństwa wobec NATO, wobec Stanów Zjednoczonych. No, kultywuje się też y, chociażby pewne mity polityczne, takie jak wyzwolenie Słowacji przez wojska sowieckie pod koniec drugiej wojny światowej, Słowackie Powstanie Narodowe, gdzie pomagali partyzanci sowieccy. To jest oczywiście taki bardzo ważny mit dla części elit i dla części społeczeństwa. I te badania społeczne robione przez cały okres trwania tego obecnego konfliktu rosyjsko-ukraińskiego pokazywały taką pewną sinusoidę. Bo jeżeli tuż po napaści na Ukrainę w badaniach wychodziło, że Słowacy generalnie solidaryzują się z Ukrainą, przyjęliby uchodźców u siebie w domu, to już kilka miesięcy później, w lipcu, było robione kolejne badanie, być może metodologicznie nie do końca prawidłowo skonstruowane, ale w tym badaniu zapytano, kto powinien wygrać wojnę, czy Ukraina, czy Rosja. I większość badanych Słowaków odpowiedziało, że jednak Rosja, co pokazywało chyba raczej też pewne zmęczenie społeczne na Słowacji, między innymi te kwestie drogiej energii, pewnego zaniepokojenia bezpieczeństwem tego kraju. Natomiast już kolejne badania znów pokazywały, że jednak raczej solidaryzujemy się z Ukrainą. A więc te, te stanowisko społeczeństwa słowackiego było bardzo różne, ale ono też wynikało z tego, że część opozycji słowackiej Partia lewicowa Smer, która rządziła przed dwa tysiące dwudziestym roku, wykorzystała w swojej narracji politycznej właśnie kwestię zachowania neutralności przez Słowację. Oni chcieli, żeby generalnie Słowacja nie mieszała się do tego konfliktu, nie wysyłała pomocy wojskowej i ograniczyła się właściwie do udzielania pomocy humanitarnej. Więc ta sytuacja jest bardzo skomplikowana i niewątpliwie będzie miała wpływ na te przyszłe wybory parlamentarne.
A czy jest ta sytuacja faktycznie groźna, ten kryzys polityczny dla poziomu wsparcia Ukrainy przez Słowację i dla dostaw broni, czyli nawet jeżeli obecny rząd utrzyma się, czy może on być bardziej ostrożny, ostrożny w tych kwestiach? No a, a jeżeli rząd się, się zmienia, no to w ogóle rozumiem, że, że, że Słowacja wróci do, do neutralności, czy tak jest?
No oczywiście wydaje mi się, że ten obecny rząd, który już jest taki rządem no, po dymisji, prawda, czy on będzie trwał do kolejnych wyborów parlamentarnych, on już nie będzie miał takiego silnego mandatu i też możliwości podejmowania jakichś zasadniczych decyzji. <clears throat> Natomiast niewątpliwie on raczej będzie utrzymywał tą pomoc militarną czy, czy pomoc humanitarną i polityczną dla Słowacji, dla Ukrainy. Przepraszam, ale też pamiętajmy o tym, że duża część uzbrojenia Słowacja po prostu już wysłała. Tak więc to też jest teraz kwestia, czy na ile Słowacy będą w stanie coś jeszcze przekazać stronie ukraińskiej. Natomiast jeżeli dojdzie do tych wyborów parlamentarnych w przyszłym roku, no to jest oczywiście pewna niewiadoma, jak ta pomoc będzie dalej wyglądała, bo to będzie zależało, jaki powstanie nowy rząd. On niewątpliwie pewnie będzie rządem koalicyjnym, bo na Słowacji z reguły tworzy się rządy koalicyjne składające się z co najmniej dwóch, trzech podmiotów. Natomiast są scenariusze bardzo różne, z tego względu, że jeżeli lewica dojdzie do władzy i w skład tej koalicji rządowej wejdzie chociażby wspomniany przeze mnie wcześniej Smer, to być może ta pomoc wojskowa zostanie ograniczona lub całkowicie się zakończy. Natomiast jeśli dojdzie bardziej liberalna koalicja, bo takie scenariusze też się w mediach czy dyskusjach publicznych rysuje, liberalna składająca się między innymi z partii Wolność i Solidarność, Hlas, również lewicowy, ale taki bardziej może centrolewicowy, czy jakimiś jeszcze innymi podmiotami politycznymi, tak jak Progresywna Słowacja, to prawdopodobnie zostanie utrzymana ta pomoc dla Ukrainy. Więc tutaj oczywiście musimy poczekać do jakichś decyzji politycznych, bo w tym momencie nawet nie ustalono jeszcze, kiedy te wybory parlamentarne mają się odbyć.
No, trwają dyskusje między politykami z panią prezydent, natomiast prawdopodobnie będzie to na wiosnę lub wczesnym latem, chociaż pojawiają się też scenariusze wyborów jesiennych, aczkolwiek to byłoby wtedy zagrożone przyjęcie budżetu na kolejny. Więc wydaje mi się, że to jest sytuacja dosyć skomplikowana.
Panie doktorze Paszkowski, chciałbym zwrócić się do pana, ponieważ już wspominaliśmy o tym, że właśnie sytuacja energetyczna i uzależnienie Słowacji, wieloletnie uzależnienie Słowacji od, od rosyjskiego gazu i od rosyjskiej ropy, to jest jeden z tych czynników, który wpływa na, na sytuację polityczną i na nastroje społeczne w Słowacji. Natomiast czy w okresie już po początku tej zbrodniczej wojny, po dwudziestego czwartego lutego, czy Słowacja podjęła już jakieś, jakieś decyzje dlatego, żeby odejść od tego uzależnienia i czy może rząd, czy obecny, czy przyszły, już po wyborach parlamentarnych podjąć jeszcze jakieś, jakieś działania, żeby, żeby zmniejszyć to uzależnienie w obecnej sytuacji?
Dziękuję bardzo. Tak, jeżeli chodzi tutaj o Słowację, ona znajdowała się w bardzo specyficznym, tak naprawdę specyficznej sytuacji. Było to wywołane po prostu istniejącą tak naprawdę też technologią oraz infrastrukturą. Znaczy tutaj w kontekście rynku ropy naftowej, no to jedyna funkcjonująca w, na Słowacji tutaj rafineria w Bratysławie, ona praktycznie sto procent, znaczy no sto procent importowała ropy naftowej z Federacji Rosyjskiej rurociągiem Przyjaźń, więc tutaj można powiedzieć, że ten poziom właśnie uzależnienia no, był całkowity. Natomiast jeżeli chodzi o sektor gazu ziemnego, praktycznie też były to jakby wielkości w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu do, do stu procent dochodzące, jeżeli chodzi o tutaj uzależnienie z Federacji Rosyjskiej, więc faktycznie w tym okresie jakby rozpoczęcia wojny sytuacja w Słowacji była bardzo, no, bardzo trudna. Też oczywiście jakby luty, no to w kontekście rynku gazu ziemnego niższy poziom wypełnienia magazynów, następnie lato, podejmowane były działania, żeby, żeby tutaj odbudować te, te pojemności magazynowe. Natomiast dla Słowacji, jeżeli chodzi właśnie rozróżniając tutaj na te dwa sektory, no to jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej, no to Słowacji udało się wywalczyć tutaj okres derogacji dla tutaj jakby wprowadzonych sankcji przez Unię Europejską, a więc w tej chwili rafineria w Bratysławie może importować ropę naftową w dalszym ciągu z tutaj rurociągiem Przyjaźń. Co ciekawe, oczywiście tutaj największy wpływ na, na decyzję i żeby uzyskać tą derogację, nie tylko miał wpływ jakby tutaj rząd samej Słowacji, ale też przede wszystkim tutaj rząd Węgier, z uwagi, że rafineria należy do węgierskiej firmy MOL, więc tutaj Węgrzy sami powiedzieli, że oni nie są w stanie się szybko zdywersyfikować i to spowodowało właśnie jakby, jakby taki, a nie inny jakby zapis w, w, jakby tutaj w, w sankcjach, który przewiduje właśnie możliwość w dalszym ciągu importu ropy naftowej <clears throat> do rafinerii w Bratysławie, ale też w Százhalombatta na Węgrzech, czy też do rafinerii czeskich właśnie w dalszym ciągu rurociągiem Przyjaźń. Co, co ciekawe, jakby uwzględniając jakby istniejącą infrastrukturę, na pewno jakby Węgrzy, ale też po części Słowacy są w stanie się dywersyfikować tutaj, importując ropę naftową z, poprzez Chorwację, rurociągiem Adria, a następnie właśnie poprzez Węgry do i tutaj odcinek taki Sachy Százhalombatta, więc są w stanie teoretycznie jakby zdywersyfikować swoje dostawy, no ale stanowisko jakby tutaj polityczne było jednoznaczne Węgrów i na tym też oczywiście tutaj zyskali Słowacy. Natomiast tak jak wspomniałem, jakby no są w stanie technologicznie również, bo akurat rafineria w Bratysławie jest jedną z najnowocześniejszych też rafinerii w Europie Środkowej, więc jakby technologicznie są w stanie przerabiać inne gatunki ropy naftowej. No ale mówię, to jest bardziej jakby tutaj kontekst polityczny niż biznesowy, tak, w tych, w tych tutaj działaniach. Natomiast jeżeli chodzi o rynek gazu ziemnego, faktycznie tutaj no wiele państw Europy Środkowej miało swoje jakby problemy wynikające właśnie z powolnym zmniejszaniem dostaw gazu ziemnego z Federacji Rosyjskiej do, do Europy. No, mamy świadomość oczywiście najpierw prac remontowych, a później wybuchów na rurociągu Nord Stream jeden. On oczywiście jakby nie miał bezpośredniego teoretycznie jakby przełożenia na sytuację w Słowacji, ale jakby tak naprawdę jakby spowodował, że coraz mniej dostępnego było tego surowca po prostu w Europie i też wolumeny, które by były przesyłane przez Ukrainę, uległy zmniejszeniu, no, gazociąg Jamał Europa też został wstrzymany, więc tak naprawdę w tej chwili ta pozycja Słowacji jakby tranzytowa jest o wiele mniejsza. No i dodatkowo też te wolumeny, które są realiz- są realizowane, są dostarczane z Federacji Rosyjskiej, są o wiele mniejsze, ale mimo tego też trzeba pamiętać, że te wysokie ceny energii, energii elektrycznej, gazu ziemnego, one miały swoje bezpośrednie przełożone na poziom konsumpcji i, i tak naprawdę jakby no w większości państw europejskich, a też państw Europy Środkowej, ten poziom zapotrzebowania był o wiele niższy, więc też przy niższym zapotrzebowaniu i nawet mniejszych dostawach ten udało się państwom Europy Środkowej wypełnić te magazyny na okres jesienno-zimowy, więc w tej chwili sytuacja tutaj Słowacji jest korzystna. No i też został oddany do eksploatacji gazociąg interkonektor Polska-Słowacja i on tutaj, uwzględniając jego moce przesyłowe, będzie w stanie tak naprawdę zapewnić dodatkowe wolumeny ewentualnie tutaj dostaw gazu ziemnego, jeżeli już, a co jest też gdzieś tam oczekiwane, te dostawy z Federacji Rosyjskiej zostaną zmniejszone, a też trzeba pamiętać, że chociażby budowa zapasów w całej Europie jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim ona jakby uwzględniała właśnie te, ten import ze strony Federacji Rosyjskiej, a w przyszłym roku no, te wolumeny na pewno mogą być jeszcze mniejsze, no, już nie funkcjonują dwa z takich trzech głównych kanałów eksportowych rosyjskich, no plus jeszcze czwarty akurat Turk Stream, Turk Stream, Balkan Stream, więc tutaj faktycznie sytuacja Słowacji będzie, może być no, trudniejsza, ale tak jak wspomniałem, to przede wszystkim ten interkonektor Polska-Słowacja, też połączenia z Czechami, no dają pewne jakby możliwości tutaj importowe, tym bardziej, że Czechy też się dywersyfikują i, i, i tutaj chociażby będą realizować dostawy, będą otrzymywać gaz ziemny z Holandii, znaczy już otrzymują akurat z Holandii, więc ta infrastruktura jakby funkcjonuje, te połączenia inter, interkonektory funkcjonują i one tak jakby stwarzają jakieś jakby możliwości biznesowe, żeby tak naprawdę dywersyfikować dostawy gazu ziemnego także ze strony Słowacji.
Dziękuję bardzo. Kolejne moje pytanie będzie dotyczyło tak być może trochę takiej prognozy czy analizy tego, tego, jakie są największe wyzwania przed Słowacją w kolejnym roku. Mamy jeszcze dziesięć tylko dni roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, także to jest czas, kiedy, kiedy właściwie zastanawiamy się nad największymi wyzwaniami w polityce i również w energetyce w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. W związku z tym, panie doktorze Łukasz Lewkowicz, jakie pod tym względem są największe wyzwania w polityce wewnętrznej, a może również zewnętrznej, w polityce zagranicznej Słowacji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim?
To tak jak w poprzednim pytaniu już zacząłem mówić, no niewątpliwie ta kwestia nowego rządu i ewentualnych wyborów parlamentarnych to będzie to, co będzie niewątpliwie elektryzowało społeczeństwo słowackie. Tak jak wspomniałem już wcześniej, my jeszcze nie wiemy, jakie, jaki będzie termin tych przedterminowych wyborów. Pojawiają się bardzo różne scenariusze. Do tego czasu będziemy mieli rząd Hegera, który będzie pełnił tą rolę, aż te wybory się odbędą. Będzie dosyć ciężka sytuacja z tego względu, że ten rząd planował między innymi pewne transfery socjalne dla odbiorców indywidualnych, ale także dla przedsiębiorstw, jeżeli chodzi właśnie o kwestie energii.
Prawdopodobnie te ceny energii bardzo wzrosną od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No to też jest pytanie, czy tak, tak słabemu rządowi, rządowi, który jest właśnie w trakcie upadku, uda się przeforsować pewne rozwiązania socjalne czy pomocowe właśnie dla społeczności słowackiej. Mamy tam również stosunkowo wysoką inflację, tak więc te kwestie gospodarcze dotykają praktycznie każdego. No pytanie y, oczywiście zasadnicze jest takie, kto wygra te ewentualne kolejne wybory. Nieważne, kiedy one się odbędą, czy to będzie wiosna, czy, czy, czy lato, czy nawet jesień przyszłego roku. Jeśli wygra ta prawdopodobna koalicja liberalna, o której wspomniałem wcześniej, być może uda się utrzymać kurs w polityce zagranicznej taki, jaki był, jednocześnie realizując bardziej liberalną agendę, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze i wewnętrzne. Z drugiej strony może wygrać ta koalicja lewicowa lub ewentualnie lewicowa skrajnie prawicowa, bo często się też mówi o tym, że Smer czy, czy Smer i Hlas mogą szukać jako swojego partnera koalicyjnego skrajnie prawicową partię Republika, która ma podobne podejście, jeśli chodzi o kwestie socjalne, ale także właśnie jeśli chodzi o podejście do Rosji czy do Zachodu. W takim scenariuszu ta polityka zagraniczna mogłaby ulec diametralnej zmianie i tak jak wspomniałem, Słowacja mogłaby się całkowicie wycofać z pomocy dla Ukrainy. Na zasadzie analogii podjąć taką politykę zagraniczną bezpieczeństwa, jak prowadzi Viktor Orban na Węgrzech, czyli neutralności, nieangażowania się w ten konflikt. No tego nie wiemy, musimy tutaj trochę poczekać. Oczywiście dużym wyzwaniem może być również prognozowana migracja uchodźców z Ukrainy, bo coraz częściej mówi się o tym, że teraz w zimę może dojść do kolejnej dużej fali migracyjnej ze strony Ukrainy. Oczywiście jest to związane z tym, że Rosjanie niszczą infrastrukturę energetyczną, krytyczną tego kraju. No wiele osób nie będzie miało w ciągu zimy ciepła, energii i być może ruszą do Unii Europejskiej. Oczywiście Słowacja jest w dużym stopniu krajem tranzytowym i z reguły jest tak, że po prostu ci uchodźcy przechodzą przez Słowację, idą dalej do Republiki Czeskiej, do Polski czy, czy do państw Europy Zachodniej. Tak było w tej pierwszej fali w zimę i na wiosnę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przez Słowację przeszło przez te kilka miesięcy około osiemset tysięcy uchodźców z Ukrainy, z czego zostało na Słowacji około stu tysięcy. Więc to jest pewna specyfika słowacka.
Oczywiście mówi się również o pomocy dla Ukrainy. Ja rozmawiałem z doradcą premiera Eduarda Hegera do spraw Ukrainy, profesorem Aleksandrem Dulebą. To jest naukowiec, ale równocześnie ekspert zajmujący się Ukrainą od wielu lat. Obecnie doradza politycznie w tych kwestiach rządowi. I on mówił, że również Słowacja chce być aktywna, jeżeli chodzi o kwestię odbudowy Ukrainy po zakończeniu wojny i już są pierwsze rozmowy pomiędzy słowackim biznesem, organizacjami pozarządowymi czy samorządami, a przedstawicielami strony ukraińskiej prowadzone. Między innymi chodzi o odbudowę infrastruktury publicznej w miasteczkach w obwodzie kijowskim. No więc niewątpliwie no, Słowacja będzie chciała brać udział w odbudowie powojennej Ukrainy. No i oczywiście też ważnym wyzwaniem na przyszły rok, pewnie Michał trochę więcej na ten temat powie, ale właśnie kwestie energetyczne, kwestie cen energii dla Słowaków, dla przemysłu słowackiego, bo wydaje mi się, że to jest w tym momencie chyba taka zasadnicza kwestia dla większości mieszkańców Słowacji. Sytuacja jest oczywiście analogiczna jak w pozostałych krajach regionu, między innymi w Polsce, czyli stosunkowo wysoka inflacja, wysokie ceny żywności, rosnące ceny energii, bo takie są już prognozy ekspertów słowackich, że te ceny będą cały czas rosły. I to jest chyba takie najważniejsze wyzwanie, problem. I to może też zdeterminować kampanię wyborczą i ewentualną wygraną tej czy innej partii czy koalicji partyjnej. To może tyle.
No właśnie, panie doktorze Paszkowski, w nawiązaniu do tego, co pan przedstawił w swojej krótkiej analizie dotyczącej sytuacji energetycznej z dostawami gazu i innych surowców z Rosji, jakie są i będą największe wyzwania w Słowacji, przed Słowacją w przyszłym roku? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Tak, no to już tutaj Łukasz, pan doktor Łukasz Lewkowicz wspominał, że faktycznie jakby te ceny energii, tak, to na pewno będą niewielkim, znaczy dużym wyzwaniem dla, dla tak jak no, mamy świadomość, nie tylko dla samej Słowacji, ale dla wielu państw w, w całej, w całej Europie. Natomiast faktycznie no tutaj w zależności od tego, jak będą realizowane między innymi dostawy gazu ziemnego, które jakby też determinują jakby też sytuację jakby rynkową, bo jeżeli chodzi o sytuację na rynku ropy naftowej czy paliw, no to tutaj nie ma jakichś większych tak naprawdę jakby wpływu na, oczywiście on, jakby ceny paliw mają wpływ na gospodarkę, ale nie mają wpływ na cenę energii elektrycznej, tak? No bo jakby tutaj z ropy naftowej czy, czy z paliw poszczególnych raczej się nie, wy-, znaczy jakby tutaj ewentualnie z oleju, ciężkiego oleju opałowego, ale to się wytwarza energię elektryczną, ale akurat to nie jest przypadek Słowacji, więc tutaj w dużej mierze to, co będzie się działo na rynku gazu ziemnego, może tutaj determinować właśnie jakby te ceny energii elektrycznej, więc to na pewno jakby takie jedno kluczowe, kluczowe wyzwanie. Jeżeli chodzi o stricte jakby te ceny gazu ziemnego, no tym największym wyzwaniem będzie po prostu utrzymanie obecnego poziomu, bądź też w ogóle no, tym wyzwaniem będzie potencjalne wstrzymanie całkowite dostaw gazu ziemnego z Federacji Rosyjskiej do Europy tym, tym trzecim kanałem właśnie eksportowym, czyli, czyli poprzez Ukrainę oraz Słowację. Więc tutaj na pewno jakby będzie to wówczas jakby taka sytuacja byłaby dużym wyzwaniem energetycznym dla Słowacji, musiałaby się całkowicie przestawić na inne kanały importowe, tutaj głównie właśnie poprzez Polskę, interkonektorem Polska-Słowacja, pewnie też częściowo poprzez Węgry, jeżeli byłyby jakieś dostępne wolumeny, chociażby też z gazociągu Turk Stream czy też Balkan Stream. No, no i też oczywiście poprzez Czechy, tak? Znaczy to akurat o tyle jakby dla Słowacji jest, jest korzystne to, że te interkonektory mają często charakter rewersyjny, więc jakby te dostawy mogą być realizowane zarówno jakby z kierunku chociażby wschodniego na zachód, ale też w kierunku odwrotnym, więc tutaj w tym kontekście może to być w miarę, w miarę jakby bezpiecznie, no ale no na pewno cenowo, jeżeli by Rosjanie ponownie jakby zmniejszyli dostawy gazu ziemnego, no to odbije się po prostu na całą gospodarkę, nie tylko Słowacji, ale też w ogóle państw europejskich, bo te ceny ponownie powinny gdzieś tam wyskoczyć. No też oczywiście tutaj pytanie, jak będą się kształtowały właśnie te wolumeny i dostawy i te nawet z tych alternatywnych kierunków i co będzie się też działo w, w okresie zimy, tak? W tej chwili ten, ten poziom zapasów w Europie jest coraz mniejszy, coraz zimniej jest, więc to przekłada się też na notowania cen. No i zobaczymy też, czy te zapasy, które zostały do tej pory zgromadzone, czy one gdzieś w okresie pierwszego, końca pierwszego kwartału, czy też luty, marzec, jak, jakby wówczas będą się kształtować te zapasy i co będzie wówczas oddziaływać bezpośrednio na, na notowania. Natomiast takim trzecim wyzwaniem energetycznym chyba Słowacji w kolejnych, na pewno w dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie, mi się wydaje, też dostawy ropy naftowej i funkcjonowanie w dalszym ciągu rafinerii w Bratysławie. Z uwagi, że już w tym roku mieliśmy do czynienia trzy bądź też nawet czterokrotnie przerwy w dostawach ropy naftowej, właśnie tutaj rurociągiem Przyjaźni, nitką południową. Głównie tutaj odbiło się na to na Węgrzech, właśnie na, na, na Słowacji. A jakby powodem tutaj chociażby ostatniego jakby tej sytuacji takiej kryzysowej wstrzymania na dwa dni był, były przede wszystkim przerwy w dostawach energii elektrycznej na Ukrainie. Znaczy te ataki na infrastrukturę energetyczną na Ukrainie ze strony Rosji powodują, że jest mniej dostępnej energii elektrycznej, na tą ropę naftową trzeba po prostu przetłoczyć, tak? Jest wymagane po prostu, te pompy wymagają olbrzymiej ilości energii elektrycznej, więc w tych po prostu w tej sytuacji no tutaj może dojść do jakichś potencjalnych też problemów w dostawach, bądź też całkowite wstrzymanie. To niewątpliwie byłby duże wyzwanie, biorąc pod uwagę właśnie te alternatywne dostawy, czyli poprzez rurociąg Adria i tutaj ten odcinek Sachy-Szalambata, więc tutaj na pewno może to być pewne, pewne wyzwanie po prostu dla, dla, dla Słowacji. Natomiast też trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o ceny paliw w Europie, to one są uwarunkowane jakby te, ten, jakby notowaniami przede wszystkim ropy naftowej, ale też produktów, to co jakby generalnie jest mała dostępność tego produktu na rynku europejskiego, więc na pewno jakby w dwa tysiące dwudziestym trzecim jeszcze jak wejdzie, wejdą tutaj w lutym sankcje na Rosję, jeżeli chodzi o eksport produktów, no to tutaj sytuacja zasadniczo paliwowa w Europie na pewno ulegnie, ulegnie zmianie, co oczywiście też odbije się na, na kosztach i na funkcjonowaniu gospodarki, też oczywiście dla, no, tutaj na Słowacji.
Dziękuję bardzo panom za ciekawą poranną rozmowę. Będziemy nadal śledzić za wydarzeniami w Słowacji i mamy nadzieję, że Słowacja dobrze wyjdzie ze wszystkich kryzysów, jak i cała Europa w przyszłym roku. Dobrze i zwycięsko, tak, wyjdzie z tych kryzysów. Otóż dziękuję bardzo i życzę panu miłego dnia. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.